Na rozległych sawannach kenijskiej Masajów Mara i południowoafrykańskiego Parku Narodowego Krugera pojawiła się niezwykła zmiana behawioralna wśród sępów białogrzbietych, która rzuca wyzwanie naszemu zrozumieniu dynamiki drapieżnika i ofiary. Ci budzący grozę padlinożercy, niegdyś szybko wycofujący się przy pierwszych oznakach niebezpieczeństwa, rozwinęli bezprecedensową śmiałość w obliczu najbardziej przerażających drapieżników Afryki, w tym lwów, lampartów, dzikich psów i hien. Jeśli chodzi o średnie i mniejsze drapieżniki, zwłaszcza szakale z czarnym grzbietem, te duże sępy po prostu miażdżą je na ziemię. Sępy białogrzbiete Gyps africanus tradycyjnie były ptakami ostrożnymi, polegającymi na ich wyjątkowym wzroku i szybkich reakcjach w locie, aby uniknąć zagrożeń naziemnych. Jednak badacze terenowi i fotografowie przyrody zarówno w Masajach Mara, jak i Kruger udokumentowali uderzającą zmianę w ich zachowaniu w ciągu ostatniej dekady. Kiedy duże drapieżniki zbliżają się do miejsc żerowania, sępy te nie od razu uciekają. Zamiast tego stosują strategię zastraszania, która wydawałaby się zuchwała dla każdego stworzenia stojącego przed lwem. Transformacja wydaje się wynikać ze zwiększonej konkurencji o tusze i zmniejszających się źródeł żywności. Ponieważ fragmentacja siedlisk i ingerencja człowieka zmniejszyły dostępną padlinę, sępy zostały zmuszone do większej asertywności w obronie swoich posiłków. Ta adaptacja behawioralna okazała się zaskakująco skuteczna, zmieniając tych padlinożerców w groźnych przeciwników nawet dla drapieżników wierzchołkowych. Badacze dzikiej przyrody uważali, że to odważne i agresywne zachowanie sępa było spowodowane tym, że po karmieniu mieli pełne brzuchy, ale ostatnio zaobserwowali jednego osobnika, który z jakiegoś powodu poleciał i wylądował na ziemi, zauważyli, że tego dnia nie zjadł ani nie napełnił brzucha. Gdy tylko ten sęp wylądował, lew z daleka go zauważył, lew zaczął go prześladować, planując swój skok, ale ku zaskoczeniu sęp nie uciekł, nie wzdrygnął się ani nawet nie zdecydował się odlecieć. W obliczu zbliżających się drapieżników sępy białogrzbiete wykonują dramatyczny pokaz obronny, który całkowicie zmienia ich wygląd. Rozpościerają imponujące skrzydła, które mogą rozpiętość do dwóch i sześciu dziesiątych metra, tworząc potężną sylwetkę na tle afrykańskiego nieba. Ich postawa staje się agresywna, gdy opuszczają głowy, wyciągają szyję do przodu i emitują głębokie, gardłowe syczące dźwięki, które rezonują na sawannie. Ten wyświetlacz służy wielu celom poza zwykłym zastraszaniem. Rozszerzone skrzydła sprawiają, że sępy wydają się znacznie większe niż ich rzeczywisty rozmiar, podczas gdy zbiorowe zachowanie całego śladu sępów tworzy imponującą ścianę piór i agresji. Psychologiczny wpływ na zbliżające się drapieżniki jest niezwykły, nawet lwy, przyzwyczajone do dominowania w swoim otoczeniu, często zatrzymują się i ponownie oceniają sytuację w obliczu tego nieoczekiwanego pokazu buntu. Być może najbardziej zdumiewająca jest skuteczność tej strategii.
Zaobserwowano, że lwy, lamparty i hajni plamiste wycofują się z określonych grup sępów białogrzbietych, szczególnie gdy ptaki żerują na znacznych tuszach. Sępy zdają się rozumieć, że ich liczba zapewnia siłę, często koordynując swoje pokazy, aby przedstawić zjednoczony front przeciwko intruzom.